Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz czas rozwiązać pewną zagadkę, odpowiedzieć na pytanie, które nurtuje mnie od rana. Czujecie? Tak jakby czuć w powietrzu jesień, ale nie wiem, czy to zapach żniw, które właśnie się odbywają w mojej okolicy, czy to zapach tego ziemniaczanego pola, które mam tutaj zaraz za moją posesją, czy to zapach paczki, która przyszła do mnie pocztą. Na to pytanie odpowiemy sobie już za chwilę, ale zanim to nastąpi, idę tak na szybciutko zrobić mały rekonesans, obchód kurników, zobaczyć, co się dzieje, powyciągać jajka, jeśli są takowe w kurnikach. Słuchajcie, dzisiaj moje kurki z fali młodej zbrodni były po raz pierwszy na zielonym wybiegu. Chodziły sobie samodzielnie. Niestety te małe zaczęły przechodzić tutaj przez ogrodzenie, no i po prostu weszły sobie do mojego sąsiada. Mam nadzieję, że wszystkie już wróciły, ale to okaże się dopiero, że tak powiem, wieczorem, kiedy one wszystkie wejdą do kurnika. Natomiast a propos kurnika, tak na szybko jak powiedziałem, chciałem zrobić tutaj rekonesans, zobaczyć, co tutaj się dzieje. No i zobaczcie, że no jest godzina 19. Pokaż, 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 co ty tutaj masz. Jest godzina 19, a one już zaczynają schodzić się do kurnika. A tutaj w tej wytłoczce szczypawki. Kurki bardzo, bardzo lubią jeść szczypawki. Więc tak, zobaczmy. Jesteś Halina? Jest. Buziak dla widzów. Tak jest. Tutaj już fala młodej zbrodni, zobaczcie, tłoczy się. Z tego kurniczka tylko jedno jajko. Jak widzicie, kurki już pomału zaczynają biadolić, gaworzyć i schodzą się do kurnika. Więc myślę, że jest to czas najwyższy, aby wyciągnąć jajka i szybciutko, i szybciutko będę otwierał paczkę, która przyszła do mnie pocztą. Tajemniczą paczkę o wątpliwej zawartości. A ty co, jesteś jak koń, słuchajcie. Tutaj nioski, bo Halina rozdaje buziaki, a nioski wydają z siebie odgłosy niczym koń. Słuchajcie, ja, tak, no i słuchajcie, słuchajcie.
Tak po cichutku. Po cichutku tym razem. Bo normalnie jak tutaj wchodzę, to jest icha, takie icha, że można byłoby pomyśleć, że ty jesteś Poko albo Lucy z kanału, o którym powiem za chwileczkę. Ale dobrze, bo tutaj w tym kurniku nie widzę, żeby były jakieś jajka. Z tamtego tak, z tamtego powyciągałem. No bida straszna, panie. Straszna bida, 4 jajka, co to ma być? Słuchajcie, nie wiem, czy zmienić im składniki paszowe, czy zmienić im w ogóle paszę, bo tych jajeczek ostatnio jest naprawdę niedużo. Ale nie o tym dzisiaj, bo już oto zmierzam, słuchajcie, szybkim krokiem, aby pokazać wam paczkę, którą otrzymałem drogą pocztową. Ja oczywiście tak sobie żartowałem, że jest to paczka o wątpliwej zawartości. Żartowałem sobie, że coś tam z niej śmierdzi, bo nic nie śmierdzi, bo nic nie śmierdzi, nic się z niej nie ulatnia. I ja domyślam się, jaka to jest paczka, a wy za chwilę dowiecie się, co jest wewnątrz. Słuchajcie, mam tutaj nożyk i nie zawaham się go użyć. A więc rozpoławiam, otwieram paczuszkę. Paczkę przysłał do mnie pewien jegomość. Niestety imienia nie znam. O, już tutaj jakiś zapach w tej chwili. Już w tej chwili to już coś tam czuję. Przysłał do mnie tą paczuszkę jegomość z kanału Ranczo Rewizor. Słuchajcie, jest to bardzo fajny kanał o konikach, o zwierzętach. Gość z kanału Ranczo Rewizor przysłał mi nie mniej, ni więcej, tylko produkt, który bezpośrednio pochodzi z końskiego zadka. Jest to <laughs> amerykańska kupa, ponieważ niewykluczone, że pochodzi od amerykańskiego konia, amerykańskiej rasy, ale jak powiedział na swoim kanale, nieważna jest narodowość końskiego układu pokarmowego, ale to, co ten koń zjada. I ja, słuchajcie, w tym momencie z tej końskiej kupy będę chciał zrobić Zobaczcie, jaka piękna. Będę chciał zrobić koncentrat nawozowy do moich pomidorów. Pozwólcie, że zaopatrzę się tak na szybko w jakieś rękawiczki, żeby nie grzebać w końskiej kupie gołą ręką. Założę sobie rękawiczki i zabieram się, słuchajcie, za robienie koncentratu z końskiej kupy. Mam tutaj, że tak powiem, dwie porcje. Dwie porcje, więc jak sobie zrobię ten koncentrat, to wystarczy mi to na 400 litrów, na 400 litrów nawozu. I mam tutaj, słuchajcie, taką beczuszkę, do której wsypuję końską kupę. Raz jeszcze przypomnę, że kupa pochodzi z hodowli, którą możecie oglądać na YouTubie, na kanale Ranczo Rewizor RR. Zachęcam Was serdecznie również do kontaktu z właścicielem kanału, bo jeżeli chcielibyście sobie również zrobić taki koncentrat, jaki ja za chwilę będę robił, to kupa końska dostępna jest dla każdego, że tak powiem, kto chętny, kto pierwszy, ten lepszy. Każdy może dostać taką końską kupę. Wystarczy skontaktować się z jegomościem z kanału Ranczo Rewizor RR, tak samo jak ja to zrobiłem. I czy mieszkacie na wsi, czy mieszkacie w mieście, czy potrzebujecie nawóz do swoich warzyw, do swoich pomidorów, czy do jakichkolwiek innych warzyw, a także do kwiatków, które na przykład hodujecie sobie gdzieś tam w mieście na swoich balkonach, to również z takiej końskiej kupy możecie zrobić sobie taki nawóz. Jak się go dokładnie robi, to oprócz tego, że ja tutaj coś tam pokażę, to w opisie pod tym filmem umieszczę również link do filmiku z kanału Ranczo Rewizor RR, na którym sam właściciel opowie Wam o swoich koniach, o nawozie oraz o tym, w jaki sposób można. Już tutaj leci. Ja takim silnym strumieniem wody postaram się jeszcze rozbić, jak tylko to będzie możliwe.
Kupkę od Lucy albo od Poco. No, tych koników tam jest więcej. Ja nie zapamiętałem wszystkich imion. Natomiast tak jak powiedział autor wspomnianego pomysłu na ten nawóz, nie jest istotne, jak koń ma na imię, ani jakiej narodowości jest jego przewód pokarmowy. Tylko istotne jest to, czym odżywia się taki koń. A jak koń rży i pierdzi, to o swym zdrowiu twierdzi. Przynajmniej tak twierdzi właściciel koników. A ja mu wierzę. Rozrobię sobie tutaj teraz tą końską kupkę. Zostawię ją, słuchajcie, na minimum 2 tygodnie i będę tutaj w tej beczce miał gotowy koncentrat. Koncentrat, zaznaczam jeszcze raz, koncentrat do podlewania warzyw w moim ogródku. No zobaczymy, jak to zacznie tutaj fermentować, z uwagi na to, że tej kupy było tutaj, że tak powiem, 2 porcje, to ja pozwolę nalać sobie trochę więcej tej wody i w proporcjach później 1 do 20 będę sobie ten nawóz rozrabiał z wodą, bo pamiętajcie, że takim koncentratem nie będę mógł sobie podlewać roślinek, bo będę mógł je po prostu wtedy popalić, a nikt przecież nie chce uszkodzić roślin, nie chce im zaszkodzić, tylko pomóc. Więc czy ja tutaj mam jakiś kij do mieszania? Nie mam żadnego kija pod ręką. Może stąd mi się uda jakiś wyłowić. Słuchajcie, może uda się tym zamieszać. Tak czy inaczej, o tak, wszystko jest fajnie, nie ma nic na dnie. W każdym razie co jakiś czas będę sobie to mieszał i za 2 tygodnie już będę miał gotowy koncentrat do rozrabiania i do podlewania moich roślin. A teraz, moi drodzy, słuchajcie, tak jak obiecałem, tak też zrobimy. Udamy się do loży VIP-ów i promotorów. Zobaczymy, co też tam słychać u pana mecenasa. A pan mecenas z daleka już pozdrawia, o zdrowie pyta i serdecznie wszystkich wita. Wita szczególnie serdecznie sponsorów dzisiejszego odcinka. A sponsorami dzisiejszego odcinka są m.in. Ranczo Rewizor. Ranczo Rewizor, serdecznie zapraszam Was, bo istnieje również taki kanał na YouTubie, kanał o tej samej nazwie, Ranczo Rewizor RR, i to właśnie od właściciela tegoż kanału otrzymałem końską kupę, którą mogliście przed chwilą obserwować, jak zostaje przerobiona na koncentrat nawozowy. Także serdecznie witamy tutaj w loży VIP-ów i promotorów miłośnika koni, miłośnika przyrody, gościa, który z pasją poświęca swój czas na to, aby jego zwierzęta miały się bardzo dobrze. Kolejnym sponsorem dzisiejszego odcinka jest Aurora Borealis. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam. Pani Anna z okolicy Łomianek. Jeżeli pani Anno się to nie zgadza, to proszę mnie poprawić, bo tak jak każdy, również i ja mogłem coś pomylić, mogłem coś namieszać, ale z tego co pamiętam, występuje pani tutaj pod pseudonimem Aurora Borealis, więc pani Auroro serdecznie dziękuję za wsparcie dla kurnika Kazika w imieniu własnym i żyjących tutaj kurek. Kolejnym sponsorem dzisiejszego odcinka jest pani Teresa. Pani Teresa, która już od jakiegoś czasu zajmuje tutaj miejsce w loży VIP-ów i promotorów i wspiera kurki żyjące w kurniku Kazika. A więc pani Tereso, pani również serdecznie dziękuję. Dziękuję wszystkim sponsorom, wszystkim VIP-om i promotorom, bo to dzięki wam, między innymi dzięki wam, a w szczególności dzięki wam mogą powstawać tutaj odcinki w kurniku Kazika. Także dla wszystkich VIP-ów i promotorów dzisiaj wielkie, ale to wielkie brawa. Moja czarna kurka Greenshell wciąż nie znosi jajek. Tak jak wspomniałem na początku, zastanawiam się, czy nie zmienić im paszy, czy nie zacząć karmić ich czymś innym. Niewykluczone, że tak właśnie się stanie. Natomiast to jeszcze jest kwestią czasu. Zobaczymy, jak będzie.
I zobaczcie tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem młodych kurek plus sześć młodych kurek plus kogucik. A co ty tutaj masz? O, zobaczcie, kolejne jajko. Jedna z moich kur znosi jajka o bardzo słabej skorupce. I nie sądzę, słuchajcie, żeby to było kwestią karmienia, bo wszystkie inne jajka w kurniku są z twardą skorupką. Natomiast jedno takie zawsze nakrapiane ma taką skorupkę bardzo cienką. Nie wiem, czego to jest kwestia. Myślę, że to kurka podkarpacka, tak czy inaczej smacznego. I fala młodej zbrodni właśnie rozpracowuje jajeczko. Także niech wam będzie na zdrowie. A widzowie jeszcze mogą to zaobserwować. Simonka właśnie wyskoczyła. Simonka, jedz, Simonka, jedz i rośnij, jak mówiła moja babcia. To jajeczko za chwilę zniknie z pola widzenia. Natomiast ja już się z wami serdecznie żegnam. Tutaj siedzi jedna kurka. Tutaj siedzi Halinka. Halinka jest kwoką. Halinka, buziaczek, tak. Halinka, buziaczek. Żegnam się z wami w następnym odcinku lub w jednym z następnych odcinków opowiem wam o tym, co zrobić, jeśli chcemy odkwoczyć kurę. A teraz już się z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądanie. Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów. Mówił do was Kazik. Idę teraz dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.